Błażej Moder, dyrektor E C jeden Łódź Miasto Kultury w Łodzi. Znajdujemy się na terenie kompleksu zabytkowej elektrociepłowni numer jeden w Łodzi. Jest to obszar około czterech hektarów, czterdziestu tysięcy metrów kwadratowych powierzchni, który poddajemy procesowi rewitalizacji. W kompleksie wschodnim powstaje Narodowe Centrum Kultury Filmowej, w kompleksie zachodnim Centrum Nauki i Techniki, natomiast dawne warsztaty elektrociepłowni zamieniamy na Centrum Komiksu i Narracji Interaktywnej. Ofertę edukacyjną Centrum Nauki i Techniki uzupełnia planetarium i kino trzy D. Obiekt, który jest już dzisiaj dostępny dla mieszkańców naszego miasta, to jest część zachodnia. Tam uruchomiliśmy ekspozycję Centrum Nauki i Techniki z trzema wystawami stałymi, czyli elektrownia przestała działać, przestała zasilać mieszkańców w prąd, ale zasilają w nowy rodzaj energii, e, kultury i edukacji. E C jeden Łódź Miasto Kultury, e, od swojego powstania aktywnie aplikowało po wsparcie z środków unijnych. E, w ubiegłej perspektywie finansowej udało się, e, wspomóc proces rewitalizacyjny to kwotą blisko osiemdziesięciu milionów złotych. Natomiast w tym roku w tej perspektywie finansowej we współpracy z Urzędem Marszałkowskim realizujemy trzy projekty z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego. Po jednym projekcie na każde centrum. Dzięki wsparciu unijnemu na te zadania przyznano nam kwotę, mm, ponad czterdziestu pięciu milionów złotych. I Ty możesz zmieniać Łódzkie z funduszami europejskimi.